Cześć kochani, witam Was w moim nowym vlogu. Mamy niedzielę. Niedzielę, dokładnie to mamy dzisiaj 16 lipca. Tak, mamy dzisiaj 16 lipca, niedziela. No i co? Właściwie to idę zaraz do kościoła, więc tak naprawdę zaczęłam Wam nagrywać, jak już tak troszeczkę się ogarnęłam. No i co? Jest u nas dzisiaj mega gorąco. Myślę, że nie tylko u nas, podejrzewam, że u Was też. Jest bardzo gorąco, ma być dzisiaj ponad 30 stopni, także moja klima po prostu dziś będzie błogosławiona absolutnie przeze mnie. Jak sobie teraz pomyślę, że mam wyjść tam na ten gorąc, to aż mnie po prostu już mi jest słabo. No ja nie przepadam za takimi upałami, w sensie, że zawsze no, nie czuję się najlepiej, więc mam nadzieję, że jakoś przetrwam to po prostu ten czas w kościele. Mam nadzieję, że nie będzie też tak duszno jakoś bardzo. Oby, bo no może być ciężko. <laughs> Także trzymajcie kciuki, <laughs> żebym jakoś dała radę po prostu ten czas jakoś tam spędzić tak, żebym nie padła. No, bo naprawdę to jest dla mnie trudne. Mieliśmy iść wcześniej, no ale jakoś tam nie wyszło i idziemy teraz na 10:30, jest godzina po 10, także zaraz będziemy wychodzić. No i dzisiaj właściwie to jest dzień, kiedy wraca mój mąż już po tych 3 tygodniach wędrowania. Także fajnie, słuchajcie, dotarł szczęśliwie, w sensie no tam na miejsce, do celu. Tak jak mówiłam, 3117 km na rowerze. Także gratulacje dla niego, po prostu mega, mega, mega super. No a oprócz tego, no fajnie, mam nadzieję, że dzisiaj też jakby szczęśliwie powróci samolotem, będzie leciał dwoma samolotami. Z przesiadką będzie w domu przed 10, także no mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, bezpiecznie. No i już będziemy w komplecie. Poza tym co? Przymierzam się do robienia obiadu, ale to jak wrócę z kościoła, to Wam tam wszystko powiem. Będę robić indyczka mojego ulubionego. Powiem Wam, jak ja go robię. Ja go robię bardzo prosto i myślę sobie, że to jest przepis, który wszyscy znają, ale ja się podzielę z Wami tym, że właśnie z tego przepisu ten indyk po prostu udaje mi się zawsze. Raz mi się tylko nie udał. Nie wiem, myślę, że to mogła być kwestia jakiegoś dziwnego mięsa, może jakiegoś już takiego starego indora, nie wiem, o co chodzi, ale w każdym razie jak wtedy zrobiłam, to był taki, no taki był twardy, mimo tego, że robiłam tak jak zawsze, to jakoś nie był zbyt rewelacyjny, natomiast zwykle wychodzi mi cudowny Więc Wam na pewno powiem, jak to robię. Co do sukienki, którą mam na sobie, to myślicie sobie, że pewnie w tamtym vlogu miałam taką samą. Tak, rzeczywiście. To jest, słuchajcie, sukienka, która jest chyba najlepsza na upały. Ze wszystkich po prostu, jakie mam. Naprawdę jest mega rewelacyjna. Także ubrałam ją, żeby jakoś w tym kościele przetrwać. Ona ma takie, wiecie, rękawki, które tutaj sobie fruwają. I to jest w ogóle super i no i to jest bardzo przewiewne i to jest taki materiał, że wow, naprawdę. No, więc dlatego też w niej idę do kościoła, bo po prostu nie mam chyba nic takiego, co byłoby lżejszego, jeszcze lżejszego. Także ta sukienka jest po prostu najlepsza na taki upał. Dobra, słuchajcie, no to ja się zbieram, lecę i widzimy się później. No i słuchajcie, tak, jeśli chodzi o moje mięsko z indyka, to mam tak, pokrojone mięso w plasterki. Takie plasterki, kawałki, no wiadomo, tam zależy jak to. <clears throat> Miałam bardzo dużą taką <clears throat> pierś z indyka. Tutaj mam w misce przyprawy wszelakie. Ja daję, mam taką wegetę bez tego, jak to się nazywa, matko, taką zdrową wegetę, bez tej bez tych takich jakichś tam chemicznych rzeczy. Więc dałam troszkę tej wegety. Tam są suszone warzywka i troszkę soli takiej kłodawskiej. Dałam tutaj też curry, dałam czosnek mielony, oczywiście oliwa z oliwek, cytryna, z przypraw jeszcze pieprz ziołowy. I ja to wszystko teraz, to całe mięso, będę tutaj teraz wkładać i będę to obtaczać w tym po prostu, co Wam teraz wymieniłam. Każdy może sobie dać takie przyprawy oczywiście, jak mu pasują. To jest absolutna dowolność. Mięsko powkładałam. Nie wiem, czy dam radę to zrobić jedną ręką, ale widzicie, tutaj jest taka sytuacja, że tak na wszystko mniej więcej, na wszystkie kawałki, chłopaków tam w tle słyszycie, na wszystkie kawałki mniej więcej wystarczy tego, nie trzeba więcej, dlatego że to ma być takie, wiecie, takie podotykane w tych przyprawach, nie? To nie ma być, o fajnie, zamknęli sobie drzwi. To ma być takie podotykane, a nie tak, że jakoś, wiecie, bardzo mocno obtoczone, bo też żeby słone nie było. Ja w ogóle nawet tutaj soli nie dawałam. Zobaczymy, zaraz to spróbuję, ale wydaje mi się, że jak próbowałam wcześniej, to było ok. Dlatego, że no troszeczkę soli jest w tej wegecie. Także tu ok jest, słuchajcie, wszystko, proszę bardzo. Jest opanierowane, w sensie zrobione.
I ja to wszystko teraz przełożę sobie tu do naczynia żaroodpornego, które sobie posmarowałam również oliwą z oliwek. Poprzekładam to tutaj i na wierzch dam trochę pieczarek. I to będzie moje mięsko. Wstawię je do piekarnika na 200 stopni, góra, dół, tryb konwencjonalny. I będzie się to, słuchajcie, piekło godzinę. Mięsko gotowe, przykryte warstwą pieczarek, taką nie jakąś bardzo dużą, bo ja tylko tak troszkę sobie daję. No i pójdzie zaraz do piekarnika. Słuchajcie, nie wiem, czy mi się to uda nagrać, czy Wam się to uda mi pokazać, ale zobaczcie. Tu mam stół, tu są krzesła, zwykle wsunięte pod stół. Kto krzesło było wsunięte pod stół? Zobaczcie, co zrobił pies. Wlazł na krzesło, które było wsunięte pod stół. Jak? Nie wiem, jak on to zrobił w ogóle. No po prostu szok. No, a misiu, co ty to zrobiłeś? Wlazłeś sobie na krzesło? Naprawdę? No po prostu szok. Masz tutaj daszek, tak? Tu masz daszek. O, tu. A tutaj sobie siedzisz, tak? Tak, niunieczku? No jesteś ślicznym pieseczkiem moim, tak. No, tam dużo cienia, pod daszkiem. No rewelacja, jesteś kochany po prostu. <laughs> Moje słonko. Dzidziopko moja. Także tak sobie wlazł po prostu. No ja nie mogę, naprawdę. No, super. <laughs> Kochani moi, no ja się do Was odzywam tak prawie że wieczorem. Jest ze mną Renia. Mówiłam Wam, że może będzie chciała się odezwać, więc może się odezwie, nie wiem.
Nie, no to cześć, cześć.
No, cześć, cześć Wam powie tak i tu już musicie się ucieszyć, tak. Cieszcie się, odezwała się. Siedzimy sobie, słuchajcie.
Ale wiecie co? Humusu nie jemy.
Tak, tym <laughs> razem nie jemy humusu, ale za to jemy moje warzywka, w sensie frytki warzywne z sosem czosnkowym. Także będziemy zaraz zabierać się za jedzenie, właśnie będę wyciągać.
Ty, ale my tylko jemy na tym filmie.
My tylko jemy na tych filmach, tak, tak, ludzie będą myśleli, że my tylko jemy. Nie no, spotkałyśmy się, słuchajcie, zrobiliśmy bardzo dobry deser w ogóle i ja miałam go pokazać, ale wiecie co, że zapomniałam, bo go tak szybko <laughs> zjedliśmy. No, ale deser był przepyszny, zrobię go jeszcze na pewno, to Wam pokażę. To jest taki deser czekoladowy, który zalewa się po prostu owoce. Są owoce w pucharku, to się zalewa takim kremem czekoladowym, no przepyszny. Miałam na to orzeszki.
Potwierdzam, pychota.
No właśnie, bardzo dobry był, naprawdę. Natomiast no teraz sobie będziemy jeść te fryteczki i no i sobie rozmawiamy, jest bardzo przyjemnie jak zawsze. Jak zawsze z Renią, no.
A miś?
No myślałam, że ona Wam buziaki przesyła, ona to Amisia. <laughs> No, także słuchajcie, widzimy się, ja się widzę z Wami potem jeszcze, pewnie się odezwę, a w ogóle to czekam na męża, już będzie za jakieś 2 godziny, może 2,5.
I na syna.
I na syna, no syna to, no syna, czy ja wiem, czy tak czekam, no Znaczy w sensie chcę, żeby był, ale jakby mam go na co dzień, nie? Więc jak go trochę nie ma, to też okej, przynajmniej zatęsknię na chwilę. No, pojechali dzisiaj do Chorzowa, tak sobie. I już nie będzie kolegi, już dzisiaj Michał wróci sam. Także, no także fajnie, spoko, też już trochę odpocznę. Więc dobra, widzimy się potem. A my teraz zajadamy, jak Wy coś jecie, to życzymy Wam smacznego!
Smacznego!
Przychodzę do Was, kochani, już kolejnego dnia, mamy poniedziałek. Przychodzę oczywiście z wodą. Te upały, słuchajcie, woda jest bardzo ważna, pamiętajcie o tym. Mówię ja o tym, bo jak wiecie, ja mam problem z tym, żeby pić, więc się staram. Mam jedną taką całą butelkę 1,5-litrową na jeden dzień i jeszcze staram się, żeby było ponad, czyli piję to 1,5 litra plus jeszcze coś ponad, tak żeby tak 2 litry się nazbierało. No, także już dzisiaj drugi kubek piję, no to może nie jest zbyt wiele, jak mamy godzinę w pół do dziesiątej, ale ja to wypijam. To jest mały kubeczek, taki 200 ml i to mi lepiej idzie, wiecie, bo odkąd tak robię, to mi się bardziej sprawdza, dlatego, bo jak piłam tak na zasadzie, że wiecie, nalewałam sobie takie szklanki jakieś większe, jakieś takie 300-350 ml, to, no to ciężko mi było to wypić naraz i to się tak kończyło, że zostawiałam tą szklankę, nie piłam, albo jak piłam, to wypijałam i było mi niedobrze i potem stwierdzałam, nie chcę pić. No i tak wiecie, takie to się kółeczko zamykało. No. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za komentarze pod tamtym filmem. Dziękuję wszystkim tym, którzy po pierwsze bardzo we mnie wierzą i to jest super. Dziękuję bardzo. No nie ukrywam, że dla mnie ta działalność i w ogóle to wszystko, co się dzieje, jest trudne. To nie jest łatwe. Wiecie, ja będąc niewidomą osobą, no mam wiele wątpliwości. Ja wiem, że takie wątpliwości, część z tych wątpliwości, które mam ja, macie też Wy, ludzie widzący. To nie jest tak, że to są tylko moje wątpliwości, ale wiecie, ja mam jeszcze dużo innych takich lęków związanych z tym, że no nie widzę i no i ciekawe jak to będzie, czy sobie poradzę, wiecie, czy sobie dam radę z tym wszystkim. No mam oczywiście wokół siebie ludzi, którzy mi pomogą, bo i tą księgowość, tak, wiadomo, że sobie sama tego nie będę robić, więc będzie mi to pomagał robić mój pan Jacek i wtedy ja się na pewno będę czuła bezpieczniej, że to wszystko jest gdzieś tam ogarnięte. No wiem też, że tam, gdzie będę pracować, nie będę sama, no będą też jacyś inni ludzie, więc wiecie, no będę się czuła pewnie bezpieczniej, tak? No, ale kurczę, wiecie, to dużo takich wątpliwości, czy się znajdą pacjenci, klienci, czy to się w ogóle uda i tak dalej, i tak dalej. Pytaliście mnie też tam w komentarzach, przynajmniej niektórzy wiem, że mają takie wątpliwości i się nad tym zastanawiają, czy będę pracować dalej w szkole. Więc mówię teraz tu i tak oficjalnie wszystkim tym, którzy mnie oglądają i są tego ciekawi, tak, będę na razie pracować w szkole. Dlatego, bo no nie jestem w stanie tym gabinetem <laughs> zapracować na swoje życie póki co, bo jak wiecie, dopiero zaczynam. Także na pewno na razie szkoła pozostaje bez zmian, w szkole jestem, a co będzie dalej? Zobaczymy. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Dziękuję Wam też za komentarze związane z Waszymi opiniami o moich ciuchach. To jest dla mnie super. Wiecie, że ja to uwielbiam. W ogóle tak się cieszę, że Was mam. Zawsze jak coś kupuję, to sobie myślę, aha, dobra, już mam, nie jestem pewna, ale powiedzmy, że mam jakieś tam swoje, wiecie, swoich faworytów, albo w czymś się dobrze czuję, albo nie. Albo w kolorze, w sensie wiem, jaki kolor ktoś mi mówi i tak sobie myślę, ja bym chyba chciała to albo to i mam jakiś tam, tak jak mówię, faworytów. Ale myślę sobie, ale pokażę moim widzom i jestem bardzo ciekawa, jakie będzie ich zdanie. I ja naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się cieszę z tego, że Was mam. No bo no to są też dla mnie takie korzyści, nie? Że możecie mi napisać, że ja wiem, że to są Wasze subiektywne opinie, Wasze przede wszystkim, no i jakby to nie muszą być moje opinie i to spoko, mam tą świadomość, ale samo to, że wiecie, że mam... Ja sobie rozsmarowuję krem, bo coś mi jakoś tak tłusto. Że wiecie, samo to, że mam po prostu Was i możecie mi powiedzieć i ja sobie tak mogę też trochę pozbierać tych Waszych opinii i też się zastanowić, więc naprawdę jestem absolutnie szczęśliwa, że Was mam, także dziękuję Wam bardzo. Tak, podam Wam swoich faworytów, a zwłaszcza podam Wam już na pewno jak wybiorę, to Wam na pewno powiem. Jeszcze nie wybrałam, jeszcze się waham, jeszcze się zastanawiam. Mam na to miesiąc, więc generalnie jeszcze sobie daję chwilę. Muszę też jakby zobaczyć, jak tam finansowo mi to wyjdzie, ile z tego mogę sobie zostawić, a ile oddać. No bo to jest też kwestia pieniążków. Ja teraz mam sporo wydatków różnych, zwłaszcza że jak zacznę z gabinetem, to też sporo pieniędzy pójdzie na gabinet. No a zarobić na niego nie zarobię. <laughs> Póki co, więc wiecie, no płacić już trzeba, a klientów nie ma, klientów zero. Więc no, to taki to problem na początek. Co dzisiaj? Dzisiaj słuchajcie, tak, dzisiaj teraz jeszcze sobie tak na spokojnie siedzę, bez jakiejś tam spiny i tak dalej, chociaż zastanawiam się już tak powolutku, co dokładnie jeszcze zrobić na obiad, w sensie co zrobić jeszcze, bo dlaczego jeszcze? Bo tak, zrobiłam wczoraj to mięsko, które Wam pokazywałam i tego mięska mam jeszcze sporo, ale nie wiem też na ile, a dzisiaj zapowiedziały mi się dwie osoby, jak chodzi o gości. No ja to po prostu mam, słuchajcie, taki otwarty, gościnny dom, że po prostu co chwilę coś, ktoś i w ogóle. No co jest oczywiście bardzo miłe, natomiast no to mnie zmusza do zastanawiania się, co mam zrobić no jeszcze. No bo dwie osoby plus nasza trójka przecież, bo mój mąż już wrócił, więc jesteśmy już w trójkę. W związku z tym, wiecie, to jest 5 osób. Nie wiem, czy to mięsko zostało na 5 osób, wątpię.
Także sądzę niestety, że tak no 3 osoby to maks się naje, dwie muszą jeść co innego. Ja bardzo chętnie zjem już co innego, już niekoniecznie muszę jeść mięso. Wiecie, że ja to tak mięso raz zjem i to mi wystarczy. Więc myślę, że zjem sobie coś innego i właśnie nad sobą się zastanowię, co zrobić, więc zrobię coś takiego bardziej wegańskiego. No i wtedy z tych osób tam, co przyjdą, to jak ktoś będzie miał ochotę mięso, to mięso, no po prostu jakoś się podzielimy tym obiadem. No, znowu, wiecie, u nas się coś dzieje. W sensie, no podejrzewam, że ktoś robi sobie remont po tym całym tutaj działaniu z wodą, więc tak jak zresztą ja będę robić niedługo łazienki, w sensie tam za kilka miesięcy, no więc myślę sobie, że ktoś tak robi i znowu codziennie jest wiercenie, więc <clears throat> będziecie słyszeć niestety. Co poza tym? No właśnie tak, właśnie to, że przyjdzie do mnie za chwilkę znajomy, zabierze mi zegarek, bo mi się folia zerwała z zegarka, a on ma tak siostrę fajną, która to bardzo ładnie umie przyklejać. Więc zabierze mi zegarek, napijemy się pewnie kawy, pogadamy, zabierze mi zegarek i potem przychodzą do mnie te dwie koleżanki, słuchajcie. I to jest bardzo w ogóle fajne, bo przychodzi do mnie koleżanka, no to taka już, z którą się znam, ho, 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 wiele, wiele, wiele lat. Natomiast ona ma siostrę, którą ja, słuchajcie, poznałam tylko i wyłącznie przez telefon albo przez SMS-y, kiedy zachorowałam na raka. Te pół roku temu, kiedy to był dokładnie, pamiętam, słuchajcie, piątek, 18 listopada, kiedy zachorowałam i wtedy przyszła do mnie, jak się dowiedziały moje koleżanki dwie, to one natychmiast do mnie przywędrowały. Natychmiast, po prostu tak, żeby mnie wesprzeć, żeby ze mną być w tym pierwszym momencie. I one przyszły, znaczy jedna z nich przyszła, a potem dopiero za jakiś czas przyszła druga. Przyszła ta jedna i od razu zadzwoniła do swojej siostry właśnie to ta, do Kingi i żeby Kinga mnie jakoś tam, wiecie, wsparła, powiedziała mi co i jak, co dalej i tak dalej, no takie tam, wiecie. I ja ją poznałam w ten sposób, a jeszcze się nie znamy na żywo, więc dziś zobaczymy się pierwszy raz na żywo i bardzo się z tego cieszę, super, bo jest naprawdę świetna dziewczyna. Także takie mam dzisiaj. I one akurat przyjdą tak mniej więcej w porze obiadowej, więc na pewno poczęstuję je obiadkiem. A potem mam terapię, a za 15 siódma zaczynam rehabilitację, więc dzisiaj dosyć późno mam rehabilitację. Właśnie tak sobie teraz uzmysłowiłam, że w sumie tak trochę głupio, bo mam tą rehabilitację tak, że będę musiała sobie dzisiaj kolację trochę poprzesuwać, bo ja tak zwykle jem po 7, a będę musiała dzisiaj sobie troszkę przesunąć. No trudno, zjem później. No tak się czasem zdarza. No, więc taki dzisiaj dzień, słuchajcie, u mnie. Chyba jest trochę chłodniej. W ogóle jak się budziłam, to był taki straszny wiatr, że aż poleciałam na balkon zobaczyć, czy tam czegoś nie porwało. Bo tak strasznie wiało i nie wiem, czy się na burzę zbierało. No ale w końcu nie ma żadnej burzy i nic się nie dzieje, ale jest pochmurno i tak bardziej chłodno, więc wydaje mi się, że dzisiaj troszkę lepiej odetchniemy przynajmniej. <laughs> No, tak, więc to tak. Się rozgadałam strasznie, ale Wam jeszcze opowiem, co się stało z klimatyzacją tak szybko. Słuchajcie, wczoraj jestem na spacerze z pieskiem Bo Michała nie było, więc poszłam z nim na spacer. Słuchajcie, jestem z nim od strony balkonów, no i tak sobie chodzę, spaceruję, on sobie tam coś wącha, a ja tak słyszę, a tam sobie z mojego bloku kapie woda, tak kap, kap i tak ona sobie tak kapie, wiecie, z balkonu na balkon, tak sobie leci aż na sam dół. Myślę sobie, Jezu, co tak, ale komuś coś kapie, ale się dzieje komuś. Nie wiem, może ktoś, może z kwiatków, może z czegoś. Ale tak mi przez chwilę nie, ale to przecież nie może być ode mnie, nie, klimatyzacja, nie, no na pewno nie, przecież mam tam dywanik i w ogóle jest tak gorąco, że na pewno przede wszystkim dywanik by wchłonął tą wodę najpierw, a zanim by w ogóle poleciało dalej, to już by zdążyła wyschnąć, bo jest tak gorąco. No ale coś mnie tknęło, jak przyszłam do domu, ale słuchajcie, tak dostojnie ta woda kapała, że aż mi się to podobało. Postałam sobie chwilę, posłuchałam tej wody, po czym poszłam do domu. No i coś mnie tknęło, żeby iść na ten balkon i zobaczyć. Wchodzę na balkon, a balkon pływa. Okazało się, słuchajcie, że doniczkę, którą dałam pod wąż do klimatyzacji, no to jak to doniczka, no była dziurawa. Więc się z tej doniczki zaczęło wylewać. Wylało się na dywanik, owszem, dywanik był cały mokry, ale już nie zdołał przyjąć więcej, więc woda sobie kapała z balkoniczku. Także posprzątałam, powycierałam, dałam miskę i wiecie co? Ta miska też nie jest duża i ta miska mi się napełnia w mig. Wczoraj już jedną całą miskę wylałam do kwiatków. Fajne to jest, że mogę tą wodę do kwiatków, więc to jest super, bo jest przynajmniej, wiecie, taki pożytek z tego. Więc podlałam już kwiatki tym wczoraj i już wieczorem widziałam, że jest pół kolejne tej miski. Zaraz będę musiała tam skontrolować. Muszę mieć większe naczynie, koniecznie, myślę, że takie co najmniej 3 litry, jak nie więcej. Także <laughs> no, takie miałam wczoraj przygody z wodą. No, dobra, rozgadałam się. No to więc słuchajcie, lecę i widzimy się później.
Kochani moi, widzę się z Wami teraz na balkonie. Minęło już chwilę, w sensie parę godzin. Były u mnie te dziewczyny, koleżanki, w sensie była właśnie koleżanka z tą swoją siostrą, o której Wam mówiłam, poznałam ją, bardzo fajna dziewczyna. Także pogadałyśmy o różnych rzeczach. Zrobiłam obiad, zrobiłam w ogóle dzisiaj coś takiego bardzo pysznego. Jest w Thermomixie taki przepis na, nazywa się to chyba kalafior bolognese, czy coś takiego. I to jest, słuchajcie, taki bardzo pyszna taka potrawa, makaron z kalafiorem i właśnie taki sosik pomidorowy. Bardzo to fajnie smakuje, bardzo mi to przypadło do gustu, także jadłam sobie to dzisiaj jako taki wegańskie danko. No a tam przy okazji inni też spróbowali, bo właśnie tak jak Wam mówiłam, bałam się, że mi mięsa braknie, więc, a w sumie to nie brakło tak naprawdę. No ale to danie też zrobiłam, także fajnie, bo też mam na jutro obiad, więc już nie muszę nic robić, więc superowo.
No i teraz jeszcze siedzę, mam jakieś 15 minut, muszę się zbierać, bo jadę na rehabilitację, także to jest dzisiaj ostatni punkt mojego programu w ciągu tego dnia. No dzień taki bardzo sympatyczny, dużo się działo, ale też taki troszeczkę już męczący, już tak czuję się już troszeczkę zmęczona, ale no fajny, taki wiecie, miły dzień, w sumie miły dzień ze znajomymi. Miałam też terapię, także bardzo fajnie, bardzo jakoś tak pozytywnie się czuję. No, także taka sytuacja i co? Myślę sobie tak, że już będę się z Wami żegnać, bo jak wrócę, to już to będzie już wieczór. Pewnie jakąś kolację sobie ogarnę i no i już nic nie będzie się dzisiaj ciekawego działo, także będę się z Wami już żegnać i widzimy się oczywiście w kolejnym vlogu. Także spoczko, w ogóle to w tym tygodniu wyjeżdżam. Także też będziecie mieli vlogi też z innego miejsca, nie tylko z mojego domu. Chociaż wiem, że te domowe też lubicie. No ale jesteście ze mną wszędzie tam, gdzie ja jestem, więc jak będę na wyjeździe, to też ze mną będziecie. Także trzymajcie się teraz cieplutko. Mam nadzieję, że spędziliście ze mną fajnie ten czas. No i widzimy się w przyszłym, kolejnym vlogu. Pa!